Biblia używa określenia biały jak śnieg, żeby podkreślić jasność i intensywność bieli. Kiedy Mojżesz włożył rękę w zanadrze i wyciągnął ją, białą jak śnieg od trądu, to musiało zrobić wrażenie. Ręka, która była ogorzała od wiatru i słońca, nagle stała się całkowicie biała, jej powierzchnia zmieniła wygląd, naturę i strukturę. Pewnie wszyscy cofnęli się o krok, tak bardzo zaskoczył ten widok. Niespodziewany Boży cud. Kiedy Pan Bóg w księdze Izajasza mówi o bieli jak śnieg, jest w tym podobna moc i zaskoczenie przemianą. Chodźcie, rozsądźmy, mówi Pan. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, to staną się białe jak śnieg. Grzechy w kolorze krwi, jak szkarłatny całun, czy mogą się odmienić, czy mogą zostać zastąpione nieskazitelną bielą świętości? Tak właśnie obiecuje Pan. Oczyszczenie z grzechów jest nam dane. Możemy przyjść do Boga, który nie tylko chce zmienić szkarłat grzechów w biel śniegu, ale zmiana jest głębsza i większa. Szata zasiadającego na tronie jest biała jak śnieg. Pan Bóg chce dać człowiekowi coś ze swojej nieskazitelności i świętości. Szkarłat grzechu zamienić w białą szatę świętości. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat, to staną się białe jak śnieg.